Cześć wszystkim, z tej strony Boss. Zapraszam Was na kolejny odcinek serii Mafia, edycja ostateczna, który, tak jak wspomniałem na zakończenie ostatniego odcinka, nagrywam jeden po drugim, bo się wkręciłem. A też podejrzewam, że jakbym skończył tamten odcinek i wyszedł z gry, to bym musiał zaczynać tę misję od początku. A jak wiecie, na lotnisku nie było kolorowo, czyli już bez przedłużania idę odebrać księgi rachunkowe, do których przekazał nam dostęp Frank. Także zobaczymy, co nas czeka w banku.
Good afternoon, sir.
No siema.
Where's the safety deposit boxes?
With my colleague downstairs, sir.
Thanks.
Thanks. Zobaczmy, gdzie jest ten kolega. Aha, to ja mam tam pójść, tak?
Beautiful day, huh?
Uh-huh.
No, to się jeszcze okaże. Mam iść jeszcze w dół.
Keeping out of trouble, I hope.
O, jakie... Dobra, tu jest coś. Mam nadzieję, że mnie teraz nie posadzą, jak sobie to wezmę. Ale mi tu, kurde, przychrupotało przy podniesieniu tego komiksu. Aż dziwne w sumie.
I need to access the deposit boxes for Frank Colletti.
Ah, yes, Mr. Angelo?
Yeah.
Mr. Colletti said it might be you who came, and to provide access. Please, follow me.
Coś mi tu śmierdzi zasadzką. No dobra, idźmy za tym pracownikiem. Tym bardziej, że Morello ma kupioną policję. Tu jest pełno policji. To on może coś wiedzieć. Dobra, zobaczymy. Co to za skrytka jest.
I got the books and covered my tracks. Salieri never asked any questions. In fact, apart from the funeral, I never heard him talk about Frank again.
You're making my boys twitchy, Marcoux.
Sergio and I just came by to pay our respects, that's all. Known Frank a long time. Almost as long as you. He's a good man. Smart. Loyal. Loyal to his wife. His kid above all else. There must be some kind of honor in that in you.
Maybe. But I'm still looking at this headstone with his little girl's name on it.
It's a hell of a thing.
Proszę, no i tak w tym momencie zakończył się ten rozdział. Aż w sumie dziwne, bo spodziewałem się jakiejś rozpierduchy w banku, a tu proszę. Aż też jestem z drugiej strony zdziwiony, że nie sprawdzili tych ciał i trumny były zamknięte. Nie wiem, czy wtedy nie było po prostu tradycji pogrzebów, takiego ostatniego pożegnania z otwartą trumną, że nawet Don nie sprawdził, czy to na pewno jest Frankiego rodzina. No cóż, no, ciężko stwierdzić, ale lecimy dalej z fabułą. Nie będę zakończał tego odcinka, tylko lecimy po prostu dalej.
Look at these houses. Big yards, white picket fences. It's the American dream, eh, Tommy?
I suppose.
Not for you?
No, sir. I like being closer to the business.
Don't let the flower beds and front porches fool you. There's more criminals out here than in the rest of the city combined.
Are that why we're in the neighborhood?
In a way. Morello's got a dirty prosecutor on his payroll named Watkins. Turns out he's old friends with Galati.
The city councilor.
The same. Morello let drop that we might have had something to do with the Galati boy's death. Now Watkins is loaded for bear, trying to do right by his buddy. Word is, he's striking gold with a few witnesses.
You have names?
Yeah. But Paulie and Sam are taking care of them. I'm putting you on a different part of the job. We need whatever Watkins has got on us.
Well, where's he holding?
A safe in his villa.
I'm no safecracker.
<laughs> Don't worry about that. We're taking you to meet Salvatore. He's fresh off the boat, but he knows how to pop open anything. Just get him into the villa, find the safe, then he'll do the rest.
What kind of rumpus should I expect?
Nothing you can't handle. Watkins is going to the theater, so the house should be empty except for a bit of muscle. The office is on the first floor, and our stoolie says the safe is in the wall. Once Salvatore has the safe open, grab all the evidence and get out.
That him, boss?
Yeah, that's our guy. Salvatore, tutto bene?
Sì, grazie, Don Salieri.
Good to see you. You know the job. Don't let me down.
Sì, io capisco.
Tommy, if you bump into Watkins, don't kill him. It'll just bring down more heat.
You got it, boss.
Buona fortuna, ragazzi.
Okej.
Tommy. Tommy Angelo. Piacere di conoscerti.
Meraviglioso.
Pepperoni. Pizza pepperoni. Lecimy. Czyżby czekała nas misja skradankowa, w której nie możemy dać się złapać i wykryć? Schubert. Jesteśmy w Schubercie. Radyjko wyłączone, ogranicznik prędkości włączony. Trochę głupio by było wpaść za mandat przed taką grubą akcją. W końcu udajemy się do domu prokuratora.
Parli almeno un po' di italiano? Il capo ti ha detto il piano?
El piano.
I don't speak Italian.
Eccellente.
Już Santiago Bernabeu.
Ah,
Zejdź mi z drogi. Kurde, ty tempa.
fantastico.
No, fantastico, tak, tak, fantastico, kurde.
No plan?
Yeah, the boss told me.
No i gdzie teraz uciekasz, ty stara raszplo?
Please, understand.
To cię nauczy, kurde, przechodzić w wyznaczone miejsce.
Presto! Semina gli sbirri!
Tempa dzida teraz ucieka. No, w sumie jakbym mocno ją potrącił, to by nie mogła uciekać.
Hold it right there.
To o co robić tyle zamieszania?
He's too kind. I'd have hauled you in in a second.
Some of us have places to be, you know.
Dobra, bierz hajs i spadaj.
Get a little extra from him. We'll split it.
No, you be on your way.
Sure.
Dobra, wpadaj, gościu. Nie rób podejrzanych ruchów.
Please, understand. Entriamo dal labirinto senza farci sentire né vedere. La cassaforte è dietro un dipinto al primo piano. Dammi un po' di tempo e lascia fare tutto a me. Quella cassaforte avrà sicuramente un allarme.
Yeah. This is gonna be a long night for the both of us.
Ah, Cristo santo.
Cristiano Ronaldo. Si, si, wszystko zrozumiałem.
Okay, my turn.
Do what I do. Do not get caught.
Sì.
You gotta keep safe.
Safe, sì. Is my job.
Yeah, my job, rozumiem.
Apro cassaforte. Open safe.
Christ. Okay.
Jakie radio, jakie radio, gościu, prawa autorskie.
Radio. Let's listen to the radio.
Eccellente.
No, eccellente. Dobra, wyłączymy radio. No tośmy posłuchali radyjka. No i sobie tak jadą w niezręcznej ciszy chłopaki.
Hell of a view up here.
Tak? Zaraz zobaczymy. No, w sumie. No, faktycznie, to jest Empire State Building. Taki trochę tak w sumie wygląda. No, widok ładny, całkiem ładny. Chociaż w GTA i tak jest ładniejszy. W piątce oczywiście. Przynajmniej tak mi się wydaje, bo takie widać fajne światełka, takie właśnie od samochodów, jak się przemieszczają. Robi to wrażenie, pomimo tego, że GTA to jest gra już prawie w sumie ośmioletnia. Dobrze, no to parkujemy kulturalnie.
Ecco. Entriamo da lì.
Tak, eko, eko. To była eko jazda faktycznie.
Wow.
Labirynt.
Labirinto.
What?
<clears throat>
Vedrai.
Labirynt, faktycznie, labirynt. Dobra, jak tutaj? <clears throat> Dobra, wchodzimy.
Oh, a maze.
Labirynt.
Sì, un labirinto.
Stay here while I take out the guards.
A quanto pare in America hanno i labirinti.
Bambino, uno bambino. Lewy alt, zmiana osłony. O, jeszcze tam jest ochrona. Czy on się będzie skradał z automatu? Chyba tak, dobra. Okej, idzie tu jeden. Ja mam nadzieję, że to mi ich eliminuje, a nie usypia. Bo jeżeli oni wstaną mi w połowie tutaj misji, to będzie lipa straszna. Dobra, tamten jest skierowany w moją stronę.
Sure wish I could have a night off.
Jeszcze dwóch strażników trzeba wszystkich wyeliminować, żeby nie było błędów w tej misji. Pięknie.
Ciało chyba nie będę ukrywał, nie wiem, czy to jest sens ukrywać ciała. A czekajcie, bo teraz muszę opuścić labirynt. A też nie za bardzo mogę przeskoczyć przez ten płot, bo tam jest jeszcze jeden strażnik do eliminacji, czyli muszę wyjść tędy i wejść wyżej. O kurde, tu jest jeszcze jeden strażnik i chyba idzie w moim kierunku. Drugi się przemieszcza w tym kierunku. Okej, ten się odwrócił. Mogę zająć się chyba tym.
Nice evening for standing around, I guess.
Nie, nie, nie.
There's someone in the maze with us!
Nie, nie, nie. Ej, gościu, nic nie widziałeś. Dobra, jak zareagował tamten? Dobra, oni chyba byli za daleko, żeby coś zauważyć, przynajmniej u tego. On się patrzy w tamtym kierunku. Czy ja mogę sobie... Nie, nie mogę. Kurde.
There's someone in the maze with us!
Okej, tamten już biegnie. Niestety. Bardzo niedobrze, bardzo niedobrze. I teraz się zastanawiam, czy będę musiał ściągnąć tego jednego, który wywołał alarm. Dobra, tam sobie jeden chodzi. Zaraz się go wyeliminuję. Będę musiał poznać jego trasę, czy on się obraca w prawo, czy w lewo. Dobra, idzie tam. No to idziemy za nim. A dobra, ja mam zlikwidować strażników teraz. Już za niedopatrzenie jeszcze jeden komiks jest tutaj na leżaczku.
Wish I could have a night off.
Dobra, jeden idzie tam. No to chyba musimy iść za nim.
There's...
Dobra, wezmę ten komiks. Ta pokusa jest silniejsza ode mnie, muszę go wziąć. Dobra, i tutaj jest jeszcze jeden strażnik. Czy on wrócił do swojego normalnego rytmu, czy dalej się kitra? Gdzieś tutaj myśli, że mnie złapie. O, słyszę psy. To nie jest chyba najlepszy znak, jeżeli słychać psy na takiej misji. Dobra, ewidentnie ten jeden strażnik albo poszedł po wsparcie, albo gdzieś zniknął. Czy on jest gdzieś tam? Okej, dobra, on sobie chodzi po labiryncie. Aha, biega, dobra, czyli on tutaj na przeszpiegi przyszedł, tylko pytanie, czy on zobaczy ciało. Okej, szybki skok, kurde, kurde, kurde. Uuu. Dobra.
Think that's all of them. Salvatore! Where are you? We're clear.
Znajdź Salvatore. No, serio? O, dobra.
Sei un tipo tosto, eh?
Tak, tak.
What?
Bambino, kom, kom. Dajesz. Kom za mną. Okej, okej, chodź tutaj, chodź tu. Niepokoją mnie te psy, bo je słychać coraz bliżej. Pewnie są w rezydencji.
C'è un'entrata.
Tak, tak, tak. No, Bambino, chodź. Włam się do posiadłości. Jak się włamać? O, dawaj, otwórz.
What kind of lockpicker are you?
Look for dipinto.
What?
Da Vinci, Caravaggio, hai capito?
Painting? You're saying it's behind the painting?
Sì, sì.
Ale on ma być na pierwszym piętrze.
Okay, I understand.
Non quello.
Guess we got another room to check.
Sprawdź za obrazami. Okej, dobra. Poczekaj tutaj, bo ja tu mam komiks.
Here.
Gazetka jakaś.
Szef mafii Empire Bay zamordowany. Spektakularne zdjęcie. Okrutny mafiozo zginął w płomieniach. Słynny gangster Tommaso Moretti został zamordowany przed swoją rezydencją w Empire Bay w zeszły czwartek, jako jedyna ofiara samochodowej bomby podłożonej bez wątpienia przez jakiegoś rywala z półświatka. Mieszkańcy Bay mają nadzieję, że śmierć Morettiego zakończy falę gangsterskiej przemocy, jaka dotknęła ich miasto w ciągu ostatnich miesięcy. Niewielu będzie po nim płakać. Czekaj, czekaj, ty gościu. Musimy iść do jego gabinetu na pierwsze piętro. O, już znalazłem. Nie. Dobra.
Only wall behind here.
To ma być na pierwszym piętrze, czyli trzeba iść na górę. Kom tutaj. Kom, kom, kom. O, dobra, widzę, że tam jest jakiś strażnik. Chyba. Co tutaj leży? Następny. A nie, dobra. Okay, to jest...
Gotta be it.
Ale to nie jest jego gabinet, to chyba nie jest ten obraz.
Non quello.
No, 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 no.
Delightful.
O kurde. Dobra, szybko. Sterowanie. Gdzie to jest skradanie? Chodzenie, ukrycie, lewy kontrol, śledź, dół. To ja nie mogę tutaj się skradać? A mogę, dobra, czyli X, czyli pod śledzeniem to jest skradanie się. Trochę głupio jest to opisane, no ale bez skradania tu ani rusza. Też nie będę w sumie biegał po tej rezydencji. Tutaj mamy gabinet. To jest ten obraz na bank. O proszę, notatkę jeszcze. Prokuratorze Watkins. Piszę, by panu podziękować. Jeśli rzeczywiście jest pan w stanie przedstawić wiarygodnych świadków, zeznania i dowody, że to Salieri doprowadził do śmierci Billy'ego, będę pana dłużnikiem. Powieść księdza od początku wydawała mi się nieprawdą, a teraz, kiedy już nie żyje, mam wrażenie, że to nasza ostatnia szansa. Jeśli świadkowie zażądają zbyt dużej sumy, ja ją opłacę. Nasz wspólny znajomy również będzie w stanie wywrzeć niejaką presję. Na zlikwidowaniu Salieriego i jego rodziny skorzystamy wszyscy. Żyjemy w niebezpiecznych czasach, martwię się o bezpieczeństwo pana i pana rodziny. Niedługo przyślemy kilku ludzi, by pilnowali pańskiego domu. Łączę wyrazy wdzięczności. Tutaj chyba jest między słowami jakaś może taka przesłanka, groźba.
Nie będziemy w to wnikać. Po prostu sprawdzimy ten obraz, bo czuję, że to jest tu. Tak jest.
Ah, bravo.
Kurde, ta trąbka mi się kojarzy z psami cały czas.
Scusa.
Sure. Show me what you can do. Shit. Be quick, Salvatore.
Pazienza, pazienza.
Dobra, salami.
Nice work. Excuse me.
Ah, cura! Era collegato all'allarme!
What?
Intrappolato!
Doesn't matter. Come on, we need to get out of here.
Dobra, zabraliśmy to, co trzeba było.
Vai dietro, dietro.
They gotta be upstairs. Oh, the safe's in his study. Hey, hey!
No i dobra. Gdzie kolejny? O, widzę, grubo gościu leci. Szkoda, że mam tylko dwie strzelby. Apteczka mi jeszcze nie jest potrzebna, ale dobrze wiedzieć, że tu się znajduje. Okej, gdzie są strażnicy? Dobra, coś czuję, że oni będą tutaj wybiegać. Dobra, lepszy będzie rewolwer do tego zadania. Co jest? Skąd do mnie trafia? Dobra, trzeba iść po apteczkę. Czy ja mogę stąd wyjść? Nie. Okej, ta apteczka jest chyba na... Albo jest tu, albo jest na dole. Okej, dobrze, jest tutaj. Co found him? Dobra, dobra, bo zaraz mi Salwadora zabiją.
Over here! Hey, you like this?
Ale dostał strzała w oko chyba. O proszę, hello to my little friend. Tam widzę kogoś. Dobra, zlikwiduj strażników, ale gdzie ci strażnicy się...
Salvatore, stay back! I'll deal with him.
O, o.
Finding cover.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Set his ass on fire.
Dobra, uciekaj, uciekaj. Nie, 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 to nie tak miało być. Kurde, ale mi zabrał życia. Ale chociaż dobrze, że przeżyłem. Dobra, dostał.
Cut him down! Got him on my back!
Dobra, gdzie on się skitrał? Weź tam wyłaź. Ale fajny dymek przez światło. Ale mu headshota zawaliłem. Ładnie, bardzo pięknie mnie to cieszy.
Take the car. Finally, I get you first time.
Dobra, bring the car.
Forza! Andiamocene!
To będzie chyba dobre auto, nie? Tak mi się wydaje.
Presto! Semina gli sbirri!
Presto, presto.
I know! Whatever you're saying, I know!
O nie, tam jest strażnik.
Police?
Dobra, lecimy. Może tam w tą w sumie polną ścieżkę się uda wjechać. Okej, policja za nami jedzie, czyli raczej wątpię, że to będzie udana ucieczka. A nie, proszę, proszę, w ogóle sobie darowali i za nami nie jadą. Czyli muszę uciec poza strefę. Okej, dobra. Trzy gwiazdki się palą. No i spoko, udało się. W sumie szybko, szybko je zgubiłem.
Ah, grazie a Dio.
Ich.
Salvatore, where do I take you now?
Home.
Yeah, we're home.
Go.
Six and Maple.
Okay, let's go.
Let's go. Nie, nie, nie. Radyjko wyłączamy. Jedziemy. Six and Maple. Taka gruba akcja, oni sobie siedzą i tak nic nie gadają. Aż dziwne, myślałem, że będą się wymieniać jakimiś spostrzeżeniami na temat akcji i nie do końca udanego rabunku po cichaczu. No, ale w sumie może faktycznie lepiej to przemilczeć.
Dobra, mam nadzieję, że to auto nie jest jakoś poszukiwane przez policję.
Tommy, devo dirti una cosa. Al nostro prossimo lavoro penso io alla cassaforte. Hai capito? Ci ho quasi rimesso la pelle in quella villa ed è tutta colpa tua. E impara almeno un po' di italiano, per rispetto della nostra patria.
Tak.
Ah, è come parlare al mio cane, lo so, ma Cristo, dovevo dirlo.
Tutti frutti.
Non farlo mai più, mai più.
Okay, sure.
No sure, sure. Tutti frutti, Leo Messi, Cristiano Ronaldo. Lecimy. Dobra, lecimy dalej. Mam nadzieję, że misja będzie zakończona powodzeniem. O, to już. I będzie piękne parkowanie w wyznaczonym miejscu.
<sighs> Good night.
Night.
Okay, czyli będzie trzeci odcinek nagrywany jeden po drugim. Bo teraz sobie zakończymy ten rozdział i zaczniemy kolejny. W kolejnym odcinku dla Was to będzie jutro, dla mnie to będzie pół godziny później, czyli po nagraniu dwóch poprzednich odcinków lecimy z trzecim. Się tak wkręciłem, że zaraz się okaże, że dzisiaj skończę Mafię, ale nie, raczej wątpię. W sumie nie wiem, ile jeszcze odcinków do końca, ile rozdziałów, ale już bez przedłużania. Dzięki Wam za uwagę, no i widzimy się jutro. Na razie, cześć.